O. E, ty! Co ty tutaj tworzysz?
Ozdoby.
Tu światełka nie ma, ej!
Zaśpiewaj.
Ty, ja nie ma tu światełka.
Nie ma. Budzenie.
Co to za auto w ogóle jest, ty?
Twoje.
Moje.
Dobra, wyciągasz.
Ty, ale nie ma tu światełka.
Chowaj.
Ale ja, ja nie ma światełka, ty. Ja mam najważniejsze. O. Na każdą imprezę jest potrzebna.
Cukierek albo psikus. Dobra, idziemy na górę to zanieść. Trzeba delikatnie.
Patrzysz?
Dynie. Pajączki. Dla dużych. Dla dorosłych. O sobie też pomyśleliśmy.
Patrzcie, co tu się dzieje. Ciąg dalszy. Pacia robi przygotowania do...
Nie kamera, tylko pomagaj.
Pomagam, nagrywam, uwieczniam tą chwilę. Patrzcie, co tu zrobiła. O, tu. Cyk. Wisi i tu ma jeszcze cały... Cały tutaj ma zestaw małego magika do przyszykowania. Fajnie? Lubisz to?
Tak, ja lubię takie.
Pacia się przebierze za co? Za samą siebie?
Nie powiem ci.
<laughs>
Ja jestem
Za karę ci nie powiem.
Dlaczego?
Jestem
Ale fajnie to wyszło. Na przykład cofniemy tutaj. O, patrzcie, jak wisi taki...
No.
Yy, nie wiem, co to jest. Dynia. To jest dynia, rozlazła dynia.
Dynia. O właśnie, baterię trzeba do niej wsadzić.
To jest rozlazła dynia i o, ja mam misję <laughs> wsadzenia do niej baterii. O, teraz kombinuję, gdzie to dać. Pewnie na lampach. Jest taka opcja, że na lampach.
Mhm.
Zobaczymy, co z tego wyniknie.
No, pasowałoby na lampach.
Dajcie nam chwilę, zaraz wam pokażemy, jak wyszło na lampach. Tylko... Co to jest w ogóle?
To nie jest ciężkie, to jest lekkie.
No wiem, ale to duszki jakieś, nie?
Yy, kościotrup, czarownica i dynia.
O, fajne, dobra.
Jedno na wejście musi być na lampie, dwa tu.
Na wejście na lampie. Słuchajcie, chyba każdy wie, co to jest. Trytytki do wszystkiego. O, patrzcie, jak tu ładnie Pacia schody dekoruje.
No bo to nie jest dla nas, to jest taka, no, tak jak mówiłam, niespodziankowa dla dzieci.
Surprise! Surprise, dzieci. O, już nabiera wyglądu.
Ma, mama nie lubi pajęczyny.
Tu.
Ja lubię ciocia.
Tu wisi.
Zuzia lubi ciocia.
I tu jeszcze Pacia stroi rejony. Pyk. O.
Tato!
Ja.
Zuzia lubi spocina.
Lubisz pajęczyny?
Patrz! Tato jest pociągiem.
Uwaga, zaczynamy od tego pomieszczenia. Tutaj się ja pokój. Pacia się tu jeszcze ogarnia w kuchni. Co zrobiła schodki. O. Tu wiszą. <laughs> No, wiadomo, balony. Takie coś mam, nie? O. Widzicie? Mnie tam nie widzieli. I mam tutaj taki ten, nie? I żeby mnie ktoś w razie czego nie rozpoznał, nie? To mam tutaj jeszcze, o. Będę mnichem, kominiarzem. Dawno tego nie miałem na sobie, dawno nie byłem na żadnej robocie. <laughs> No i co? Kurwa, kto jest teraz kozak?
Jestem y, czarna, czarna, Harley Quinn, Harley Quinn, z lekką nadwagą, ale to nic. Y, strój będzie do sprzedaży, <laughs> będzie do sprzedaży, obiecuję, wypiorę, będzie czyściutki, pachnący, ale będzie do sprzedaży. Dzisiaj ja go wykorzystałam. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Końcowo niespodzianka się udała, z prawie wszystkim się wyrobiliśmy. Dzieci zadowolone, dorośli zadowoleni, same baby się przebrały. Same baby. Chłopy nam zastrajkowały, założyły tylko na chwilę strój, stwierdzili, że im za gorąco, więc tylko my, kobietki, wytrwałyśmy w tym wszystkim. Zapraszamy do subskrypcji. Zapraszamy do subskrypcji.
No to standardowo, jak się podobało, zapraszamy do tak. Łapki w górę, subskrybowania i piszcie w komentarzach, czy byście chcieli coś podobnego, innego. Jesteśmy otwarci na wszystkie propozycje.